Jak tam ostatnie miesiące? Trenowałeś ciężko?
Tak, trenowaliśmy. Trenowałem pod okiem mojego trenera, pana Marcina Wójcika. Trenowaliśmy, nie odpuszczaliśmy. Cały czas jak mogliśmy tylko, to poświęcaliśmy ten czas na treningi. Przygotowywaliśmy się do tego. No.
Ciężkie treningi, no a jednak trochę rozczarowanie. Pierwsza runda się nie odbyła, a dzisiaj start jest pod znakiem zapytania.
No, troszeczkę rozczarowanie, aczkolwiek i tak się cieszymy, że chociaż jedna się odbyła. Zobaczymy, jak teraz będzie, ale tak czy siak <laughs> jesteśmy zadowoleni, że chociaż jedna się udała.
Podglądałeś swoich konkurentów, jak oni spędzali te miesiące? Ciężko trenowali?
Nie za bardzo. Nie znam większości osób z mojej klasy, więc no nie wiem, na jakim są poziomie, aczkolwiek no zobaczymy na wyścigach.
A jak jazda w deszczu? Masz jakieś metody, które sprawią, że ten deszcz nie będzie przeszkodą?
Ciężko mi powiedzieć, nie mam za bardzo metod. Nawet jakbym miał, to bym nie zdradził. <laughs> No.
Czyli na wyczucie.
Tak.
Dzisiaj w roli wsparcia.
Jak najbardziej. Pierwszy raz w roli wsparcia.
I jak podoba Ci się nasz pitbike'owy świat?
No w sensie fajnie jest, tylko pogoda jest nie taka jak trzeba, ale ogólnie jest fajnie.
Kocyk, termos z herbatą, jakoś damy radę, co?
Jak najbardziej. Tak. Jak najbardziej.
Jak przyglądasz się tutaj wojażom na torze, jakie emocje masz?
No teoretycznie to można powiedzieć, że się trochę denerwuję, bo trochę tam sobie powymyślam swoje własne tak jakby plany, jakby mógł ktoś pojechać czy coś, ale ogólnie to jest nawet okej. W sensie nawet dobrze.
I sama nie próbowałaś jazdy na pitbike'u?
Nie, <laughs> nie próbowałam i sądzę, że raczej nie będę. Niestety.
Ale mamy osobną klasyfikację dla kobiet, także zachęcamy spróbować swoich sił.
Może kiedyś, <laughs> jak się przekonam. Na razie wolę nie próbować.
Dobra, dzięki.